Vere, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Oklaskami wierni wyrażają swoją aprobatę i radość z tego, że Jan XXIII i Jan Paweł II są już świętymi czczonymi w całym Kościele powszechnym.
Chór śpiewa: Wychwalajcie Pana, śpiewajcie Panu. Tą pieśnią dziękujemy Bogu za kanonizację Jana XXIII i Jana Pawła II.
A już za chwilę relikwie obu świętych papieży wniesione będą uroczyście obok ołtarza. Jak widzimy, wśród wiernych pojawiły się polskie flagi jeszcze przed rozpoczęciem liturgii. Tych flag było bardzo dużo, jednak organizatorzy bardzo prosili, aby na czas modlitwy w ten sposób nie wyrażać swojej radości, a zachować to na odpowiednie momenty. Relikwie Jana XXIII niosą przedstawiciele jego rodziny z Bergamo. Jest z nimi również burmistrz Bergamo oraz prezes Fundacji Jana XXIII.
Relikwie papieża Jana Pawła II niesie Floribeth Mora Diaz wraz z rodziną, prawniczka z Kostaryki, która doznała cudownego uzdrowienia za wstawiennictwem papieża. Uzdrowienie polegało na niewytłumaczalnym z punktu widzenia medycyny zaniku nieoperowalnego tętniaka w mózgu.
Widzimy panią Floribeth Mora Diaz wraz z małżonkiem.
Jak widzieliśmy, relikwiarz z relikwiami Jana XXIII, który został ustawiony przy ołtarzu, ma ten sam kształt co relikwiarz Jana Pawła II, używany już podczas jego beatyfikacji. Obydwa relikwiarze wykonano ręcznie z posrebrzanego i pozłacanego brązu.
Relikwie Jana XXIII zostały pobrane przy okazji ekshumacji ciała papieża przeprowadzonej przed beatyfikacją w roku 2000. Pierwotnie grób papieża Jana XXIII, podobnie jak Jana Pawła II, znajdował się w krypcie podziemi Bazyliki Świętego Piotra. Po beatyfikacji we wrześniu roku 2000 jego ciało zostało złożone u stóp ołtarza świętego Hieronima w tejże bazylice. 5 lat później w pierwotnym miejscu pochówku papieża Jana pochowano Jana Pawła II, którego ciało znajduje się dziś w ołtarzu świętego Sebastiana w Bazylice Watykańskiej.
Na spodzie relikwiarza wyryty jest napis kanonizowany przez papieża Franciszka w niedzielę 27 kwietnia 2014 roku, gdy biskupem Bergamo był Francesco Beschi. Taki napis jest na spodzie relikwiarza Jana XXIII.
Warto przypomnieć, że kanonizacja jest orzeczeniem ostatecznym i nieomylnym, przez które następca Piotra Apostoła stwierdza, że sługa Boży, zaliczony już do błogosławionych, zostaje teraz wpisany do katalogu świętych i odbiera cześć w Kościele powszechnym zgodnie z kultem przynależnym wszystkim kanonizowanym. Chodzi zatem o cześć obowiązującą w całym Kościele i powszechną.
Składane są obecnie kwiaty przy relikwiach, a jedną z dziewczynek, która składa kwiaty, jest Polka Julia Lipińska z Konina w diecezji włocławskiej.
Chrześcijaństwo głosi od 2000 lat tę niebywałą nowinę. Chrystus zmartwychwstał jako pierwszy spośród tych, co pomarli. Jak w Adamie wszyscy umierają, tak też w Chrystusie wszyscy będą ożywieni. Jednym z przejawów wiary w zmartwychwstanie jest właśnie kult relikwii. Indywidualna i wspólna modlitwa przy relikwiach jest nie tylko znakiem wiary w orędownictwo świętych, ale stanowi także okazję do wspominania wielkich dzieł Boga oraz doświadczenia więzi ze wspólnotą Kościoła we wszystkich jego wymiarach. Czczenie szczątków świętych jest przejawem żywej, otwartej na przeszłość i przyszłość duchowej relacji pomiędzy żywymi i zmarłymi. Albo lepiej byłoby powiedzieć pomiędzy tymi, co w niebie i tymi, co jeszcze w drodze.
Za chwilę kardynał prefekt podziękuje właśnie Ojcu Świętemu za dokonanie kanonizacji.
Beatissime Pater, nomine Sanctae Ecclesiae benixas gratias ago de pronunciatione sanctitate vestra facta, ac humiliter peto, ut eam sanctitas vestra super peracta canonizatione litteras apostolicas dignetur decernere.
Ojcze Święty, w imieniu Kościoła Świętego dziękuję Waszej Świątobliwości za proklamację świętych oraz pokornie proszę o polecenie sporządzenia odpowiedniej konstytucji apostolskiej na temat dokonanej kanonizacji.
Decernimus.
Ojciec Święty stwierdził, polecam taką konstytucję sporządzić.
Kardynał prefekt podszedł do papieża, by przekazać sobie z nim znak pokoju. Następuje teraz śpiew Gloria. Chwała na wysokości Bogu.
Kardynał Angelo Amato, już od kilku lat stojący na czele Kongregacji Spraw Kanonizacyjnych, możemy powiedzieć, że jest również przyjacielem Polski, wielokrotnie był w Polsce. Pamiętamy go choćby z beatyfikacji księdza Jerzego Popiełuszki.